Bardzo widać, że to takie zdarzenia mogą być szyte pod narrację, no tak, te, te, tą prorosyjską.
W tym pudełku są, są o rękawiczki medyczne, a to wszystko ma ze sobą związek. Z mojego ulubionego, drugie moje ulubione miejsce.
Twoje ulubione miejsce na świecie.
Pierwsze to jest Orlen.
<laughs> To nie jest tak, że Polacy stoją po stronie yy, Palestyny, tylko widzą to, co dzieje się w Izraelu, jako ludobójstwo. Małżeństwem jesteśmy od prawie dwudziestu lat. Codziennie rozmawiamy ze sobą o polityce.
<laughs> Tropimy kulisy władzy, odkrywamy nieznane fakty, weryfikujemy teorie spiskowe.
Zapraszamy na podcast W związku ze śledztwem. Dominika Długosz-Gierszewska.
I Mariusz Gierszewski.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym małżeńsko-śledczo-politycznym podcaście W związku ze śledztwem. Ja nazywam się Dominika Długosz i jestem z Newsweeka.
Dzień dobry, a ja się nazywam Mariusz Gierszewski, jestem z Radia ZET.
No i zaczniemy od ogłoszeń drobnych. Firma, o której wspominaliśmy Państwu dwa tygodnie temu, czyli Clifford Chance. Wspominaliśmy Państwu o tym przy okazji Marka Suskiego, to jest jeden z naszych ulubionych bohaterów podcastowych. Marek Suski poszedł do telewizji Republika i powiedział, że ma wiedzę, ma dotarcie do raportu, który pod znakiem zapytania stawia dalszą działalność Clifford Chance. To jest, to jest firma prawnicza, tak?
Międzynarodowa, bardzo duża.
Międzynarodowa, bardzo duża. To jest oddział polski dużej międzynarodowej korporacji prawniczej. I że jego działalność w Polsce stoi pod znakiem zapytania, ponieważ ubezpieczyciel bardzo się zirytował, że firma zaangażowała się w sprawę T V P. I że Marek Suski ma taką wiedzę, się tym pochwalił. No i jak się okazuje, Clifford Chance mówi, po pierwsze nie ma takiego raportu, a po drugie mamy dwustuprocentowe wsparcie z Londynu. Z naszej macierzystej firmy nie ma w ogóle dyskusji o tym, żeby wychodzić z Polski, żeby zamykać tutaj, na, ograniczać działalność na terenie Polski.
Wychodzić z Polski, tak? Albo ograniczać działalność, bo...
To jest stanowisko Clifford Chance, a mnie to od razu tak się zastanawiam, po co Marek Suski z tym wyszedł. Bo to wiesz, to się samo nigdy nie dzieje.
A może to jakaś konkurencja
Myślisz, że mogła jakaś konkurencja Markowi Suskiemu tam coś podrzucić?
coś po, podpowiedzieć, podrzucić.
Wiesz co, bo tam, bo to rzeczywiście jak się przesłucha ten jego występ w telewizji Republika, to on po to tam poszedł, żeby to powiedzieć. A poza tym też prowadzący od razu miał jakieś dane z kosmosu wzięte o tym, że Clifford Chance tam w Rosji dostała jakąś nagrodę. To było co prawda dwadzieścia lat temu, ale to nie ma żadnego znaczenia. I, i to takie było, tak trochę waliło ustawką, no.
No potem Clifford Chance, Chance w mediach, zdaje się, dementował, że właśnie te informacje, tak? Już też oficjalnie, że nigdzie nie wychodzi z Polski.
No tak.
Pełni też ważną rolę, ponieważ pomaga Orlenowi odzyskać te pieniądze, które zginęły Orlenowi w Szwajcarii, w tej spółce szwajcarskiej przepalone tam półtora miliarda złotych. I to Clifford Chance odgrywa tutaj ważną rolę, odgrywał w poszukiwaniach tych pieniędzy i zdaje się w podpisaniu ugody z jednym z tych pośredników, który dostał pieniądze na ropę, która się potem nigdy nie pojawiła i nigdy nie zatankowano tankowców, które stały w porcie Wenezueli tygodniami i czekały na to, na to, na tę ropę.
Mhm.
Więc to ja mówiłem o tym w, w Radiu ZET, że taka ugoda została podpisana z jednym z tych pośredników i zdaje się, że te pieniądze tam sto ileś milionów dolarów wracają w ratach do Orlenu, przez cały ten rok mają wracać. No i tutaj właśnie bardzo ważną rolę odgrywał Clifford Chance w, w tym przedsięwzięciu.
No ale ja to sobie jeszcze, ja to sobie przyłożę ucho, o co tam chodzi politykom Prawa i Sprawiedliwości, bo to takie samo z siebie to się nigdy nie bierze. Yy, wiesz co, mamy yy, drony, to teraz jest takie słowo odmieniane przez wszystkie przypadki. My żeśmy też tydzień temu mówili Państwu, wspominaliśmy o tym, że są pewne konflikty i nieporozumienia w samym rządzie dotyczące naszej ochrony yy, antydronowej. Ale teraz był dron nad Belwederem. To już jest yy, bardzo...
Brzmi bardzo groźnie.
Brzmi bardzo groźnie, zwłaszcza że pamiętajmy, Belweder to jest to miejsce, w którym w tej chwili mieszka rodzina prezydencka. Oni wybrali Belweder. Ja się zresztą nie dziwię. Ja wielokrotnie Państwu mówiłam, że jakbym miała coś wybierać, to między pałacem a Belwederem, to bym wybrała Belweder do mieszkania, bo jest fajniejszy, jest sympatyczniejszy, jest bardziej domowy, ma piękny widok na łazienki i w ogóle i Aleksander Kwaśniewski dobudował tam korty tenisowe, więc naprawdę jest super.
Hmm. Pawie słychać pewnie.
Tak! Ty tam nie byłeś nigdy?
Tam. W Belwederze byłem, byłem, byłem.
Byłeś?
Na czymś byłem, na pewno byłem.
Na czymś na pewno byłeś.
W, przez te wszystkie lata musiałem być.
Tak, musiałeś tam być.
<laughs> Ale pawie słychać na pewno.
Tak, pawie, słuchajcie, tam jest taki fajny, taki fajny yy, balkon, gdzie można wyjść z yy, apartamentów.
Na papierosa. A, tak, rzeczywiście.
Ale prezydent nie pali, tylko snusy wciąga, czy tam co robi z tymi snusami.
Ale to...
Nie wiem, co się robi ze snusami właściwie. Yy, I to brzmi bardzo groźnie, zwłaszcza przy zapowiedzi został zneutralizowany. To od razu się yy, no brzmi, brzmi zdecydowanie jako zagrożenie. I teraz tak. Okazało się, że tym dronem sterowała dwójka ludzi. To jest dziewiętnastolatka z Białorusi i dwudziestoparoletni Ukrainiec. Zostali przesłuchani, będzie postępowanie, znaczy ono trwa. Tylko że to od razu wzbudziło emocje w internecie. I to takie emocje bardzo, powiedziałabym, niebezpieczne.
To jeżeli nawiązujesz do raportu Res Futura firmy, która monitoruje to, to wszystko, co dzieje się w mediach społecznościowych, to ja tam znalazłem takie no, zabawne nawet stwierdzenie, że ta dezinformacja, czyli te właśnie tego rodzaju podane informacje nieprawdziwe o tym, że to w ogóle chyba Ukraińcy mieli to wypuścić, ale że ta informacja była szybsza niż ten moment, kiedy S O B złapał ich.
Tak, Res Futura. Nie Białorusini. Pierwsza informacja brzmiała Białorusini.
To się już pojawiło w sieci w momencie, kiedy ten dron tam zaczął krążyć, zdaje się.
Mhm.
Co by wskazywało na to, że ta akcja była zaplanowana właśnie pod to, żeby wywołać taką dezinformację, niepokój w, w mediach społecznościowych, tak?
Mhm. Tak, tak, tak to wygląda. Ale to, co Res Futura... O Jezu, zdjęłam okulary, wiesz co, i nic nie widzę. Dobra, wracamy z tymi okularami. To, co Res Futura jeszcze pokazuje, to jest, i to by twoją tezę uprawdopodobniało, to jest, yy, to jest taki sentyment, który, który, inaczej, oni to nazywają prognoza narracji prorosyjskich kont w polskich social mediach na temat dron nad Belwederem. Szacowane prawdopodobieństwo pojawienia się. Dron zabawka, a Polska robi histerię. To jest sześćdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa, że się pojawi. Inscenizacja rządu Tuska to jest siedemdziesiąt procent tego, że się pojawi. NATO i Unia Europejska eskalują sytuację sześćdziesiąt procent. No więc tak bardzo, bardzo widać, że to takie zdarzenia mogą być szyte pod narrację, no tak, te, te, tą prorosyjską i antyunijną i antypolską.
Ja oczywiście nie mam nic wspólnego z tą firmą Res Futura, a, ale bardzo ją, codziennie ją czytam, raporty, która w tych raportach opisuje, co się dzieje w mediach społecznościowych i Res Futura no, mogła, mogła zajść za skórę Rosjanom bardzo, ponieważ obnaża tą dezinformację, obnaża skalę przekazu rosyjskiego i białoruskiego, który się pojawia w naszych social mediach. No i właśnie w ubiegłym tygodniu, zdaje się, to był taki akt zemsty na Res Futura, bo dzień po słownym ataku dronów um, rosyjskie konta, prawdopodobnie służb specjalnych, wykorzystały fragment raportu Res Futura, wyciągnęły z niego takie zdanie, które mówiło o tym, że trzydzieści osiem procent wpisów tutaj było mm, antyukraińskich po tym ataku, tak?
Mhm. Mhm.
I stworzyli nawet właśnie taką grafikę, że trzydzieści osiem Polaków, trzydzieści osiem procent Polaków jest przeciw, przeciwko Ukraińcom, bo właśnie uważa, że to Ukraińcy stali za tym, zmani- zmanipulowali te dane i wrzucili to do tego cyberświata ukraińsko-rosyjsko-białoruskiego.
Mhm. No tak, to jest manipulowanie danymi.
Tam, on tam jakoś funkcjonuje, powiedzmy, razem.
Mhm.
I to zaczęło przenikać do nas, no z podpisem, że to polska firma te dane podała, tak? I to był, no, moim zdaniem taki akt zemsty nad tej firmie, wciągnięcie ją w tę, w tę dezinformację i powołanie się na, na nią w tej dezinformacji.
Mhm. Mm. I tylko jeszcze chciałam Państwu dodać, że Prokuratura Okręgowa w Lublinie prowadzi śledztwo. Ja muszę Państwu przeczytać tytuł tego śledztwa, bo ja, ja wiem, to nie jest wina tej prokuratury. Bardzo dobrze, że prowadzi śledztwo, musi prowadzić śledztwo w tej sprawie, ale wszczęcia śledztwa w sprawie bezprawnego przekroczenia wschodniej granicy R P przez wymaganego zezwolenia przez niezidentyfikowane obiekty latające. To oczywiście chodzi o te drony z zeszłego tygodnia i prokuratura sprawdza wszystkie informacje dotyczące tych lotów. Przedmiotem niniejszego postępowania objęte zostaną wszystkie zdarzenia związane z bezprawnym przekroczeniem granicy w nocy z dziesiątego, z dziewiątego na dziesiątego września, w związku z, który, z którymi właściwe jednostki prokuratury podjęły czynności w niezbędnym zakresie mające na celu zabezpieczenie materiału dowodowego w miejscach ujawnienia niezidentyfikowanych obiektów latających. No to chodzi o to, że te szczątki dronów, one były głównie na Lubelszczyźnie, jednak na tej ścianie wschodniej, muszą teraz zostać zbadane. Czy aby na pewno są to drony, czy aby na pewno, chociaż my mamy pewność, są to rosyjskie drony, czy jak nie donoszą niektóre media, na przykład w Wyrykach, nie doszło do jakiegoś innego zdarzenia, bo w tej chwili niektóre media donoszą, że te zdjęcia, które Państwo widzieli domu, który miał zostać bardzo y, dotknięty w wyniku tego, że dron na niego spadł, to jednak nie był dron. Tak do końca, że to było przy okazji zestrzelenia drona części rakiety mogły spaść na ten dom. Ale to są wszystko rzeczy, które prokuratura w Lublinie w tej chwili bada.
No, znalezienie takich mm, tych części jest mega trudne, znalezienie, pozbieranie tego wszystkiego, a to przecież ile było miejsc, w których spadły. No ja pamiętam, że wtedy, kiedy spadła rakieta w Przewodowie, to była jakby pierwsza taka historia naruszenia polskiej granicy, to wtedy kolega Radek Gruca pojechał tam na miejsce kilka tygodni już po tym zdarzeniu i mimo to, że to już było kilka tygodni po tym zdarzeniu i mimo to, że tam były te olbrzymiej ilości wojska, policji, które przeszukiwały całe to pole i otoczenie, to mimo to rolnik przyniósł i pokazywał mu fragmenty tej rakiety znalezione później, czyli wyzbieranie, wyszukanie tego jest bardzo trudne, a tutaj mamy do czynienia z wieloma miejscami, gdzie upadły te drony.
No tak.
W związku z tym to może trwać, takie śledztwo może naprawdę długo trwać.
No ale oczywiście będziemy mu się przyglądać. Yy... Waldemar Żurek, nowy, jeszcze w sumie dość nowy minister sprawiedliwości yy, mówi, że rozliczenia trzeba załatwić szybko, bo mogą się przedawnić. No rzeczywiście, proszę Państwa, dwa lata już tak trwało, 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 nie wiadomo gdzie jesteśmy. Właściwie ja tylko chciałabym... <laughs> Poczekaj, bo to mnie właśnie dopadło. Właśnie w tym momencie dopadła mnie ta informacja. I właściwie nie wiem, co z nią zrobić. Umorzenie śledztwa w zakresie udziału państwo, P W P W, czyli państwowa, papiery wartościowe, państwowa wytwórnia pa- papierów wartościowych w organizacji tak zwanych wyborów kopertowych z dwa tysiące dwudziestego roku.
Mhm. Wytwórnia papieru, warto- papierów wartościowych.
Umorzenie śledztwa. Proszę Państwa, prokuratura okręgowa w Warszawie umorzyła właśnie śledztwo, prowadziła postępowanie w sprawie wyrządzenia w krótkich odstępach czasu w okresie od szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego do dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego w wykonaniu z góry powziętego zamiaru Państwo Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych szkody majątkowej w wielkich rozmiarach przez niedopełnienie obowiązku dołożenia staranności wynikającej z zawodowego charakteru swojej działalności ciążącego na zarządzie tej spółki. Chodziło o to, że Państwowa Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych wtedy zaczęła drukować te książeczki wyborcze. Tak?
No tak.
Właściwie, nie, znaczy właściwie bez sensu zupełnie, ponieważ te wybory kopertowe się nie odbyły. Przystąpienie do faktycznej realizacji zadań wskazanych w decyzji prezesa Rady Ministrów z szesnastego kwietnia, polecającej spółkę realizację działań w zakresie przeciwdziałania COVID dziewiętnaście, sprowadzających się do wydrukowania odpowiedniej liczby kart do głosowania, instrukcji głosowania korespondencyjnego oraz oświadczeń o osobistym i tajnym oddaniu głosu w karcie do głosowania niezbędnych do przeprowadzenia głosowania korespondencyjnego w wyborach prezydenta R P, czym wyrządzono spółce szkodę majątkową w wielkich rozmiarach w wysokości czterech, ponad czterech i pół miliona złotych. I to śledztwo y, zostało wszczęte w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wskutek złożenia przez Sejmową Komisję Śledczą y, doniesienia do prokuratury. W toku prowadzonego postępowania prokurator przeprowadził szereg czynności procesowych, w tym przesłuchał w charakterze świadków pion kierowniczy P W P W S A, bezpośrednio zaangażowany w proces wykonania decyzji i yy, no, przeprowadził i uznał, że sprawy nie ma.
To znaczy, wiesz co, to tutaj to śledztwo było podzielone na kilka wątków i już wcześniej były umorzenia, także to zmierzało do, te, do tego rozwiązania.
Mhm.
Natomiast no, rozumiem, że niepokoisz się o to, że wiele spraw jest tak samo, mm, może zostać umorzonych albo y, przedawnionych, tak?
Nie niepokoję się. No niepokoję się. Tak.
I tutaj y, ja chciałem przywołać wielką aferę dotyczącą Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, opisywanej już wielokrotnie. Chodzi o te wielomilionowe kontrakty z zaprzyjaźnionymi firmami, y, że tą firmą zarządzał zaufany człowiek premiera Mateusza Morawieckiego, któremu prokuratura chce postawić zarzuty, ale on przebywa w Wielkiej Brytanii.
Nie no, ale został tam zatrzymany, ta sprawa jest w toku. No.
Ale z...
Paweł Esz natomiast został zwolniony z aresztu.
Tak, tak. Tam jeszcze bohaterami jest, są Paweł Esz, który miał sławny sklep z ubraniami, Red is Bed, i Dominik B., który też przy tych wszystkich kontraktach pomagał. To tam chodzi nie tylko o zakup materiałów medycznych, ale też i respiratory.
I też zdaje się w zeszłym tygodniu został zwolniony z aresztu ze względu na stan zdrowia.
Tak. Ta śledztwo, tam w tym śledztwie postawiono łącznie zarzuty czternastu osobom, tym właśnie, przepraszam, już postawiono byłemu prezesowi R A R S oraz trzem urzędnikom agencji.
Mhm.
No i właśnie też twórcy marki Red is Bed, Pawłowi S. Natomiast ja, wiesz co, muszę coś ci pokazać.
Pokaż mi.
No, tu mam takie pudełko, ale wyjmę z niego to, co tam mam. W tym pudełku są, są o, rękawiczki medyczne, a to wszystko ma ze sobą związek. O, nawet, nawet działają.
Ale potem nie, no działają.
Nawet działają. Yy, natomiast na pudełku jest napisane, że data ważności skończyła się w połowie ubiegłego roku. Otóż, no zostanę może w tych rękawiczkach.
Okej. Ja ci będę akta przynosić, takie, do, takie będziesz w rękawiczkach akta yy, przeglądał.
Yy, o, tak, dokładnie. Kilka tygodni temu do jednego z warszawskich szpitali przyjechał cały tir.
No.
Tir tych rękawiczek.
Tych, którym się skończyła data ważności pół roku temu?
Tak, przyjechał, z, jak mówią moi informatorzy, właśnie z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, bo były to rękawiczki kupione w czasie kowida.
Prawdopodobnie właśnie z, tych pu- z tej puli tutaj, które bada też prokuratura tych zakupów RARS-u covidowych.
Mhm.
Przyjechał ten tir, zawalony jest cały magazyn tego szpitala tymi przeterminowanymi rękawiczkami, aż po sufit stoją. Zrzucono je tam. No i teraz tak, formalnie nie można ich do, do niczego użyć, no bo są przeterminowane już od roku.
Formalnie to ja je sobie mogę, wiesz co, w kuchni używać.
Mo, no można nimi, mo, mogą sprzątaczki myć podłogę i y, toalety, ale to chyba im zejdzie ze dwieście lat chyba, żeby zużyć te rękawiczki.
Do obierania buraków. No może tak być, jak to jest cały tir.
No jest problem, bo tak, co z nimi zrobić? No, utylizacja całego tira gumy, no kto ma to zrobić? Kto ma za to zapłacić? Dlaczego przywieziono to do tego szpitala i tam zrzucono? To jest pytanie. Dlaczego to jest, to są z tej Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych? Czy to, czy agencja ma się...
Ale to były zakupy, to były zakupy covidowe, tak? Czy to były...
I one tam najwidoczniej się przeleżały
One się w tym rarsie po prostu w tej...
i teraz RARS postanowił to gdzieś komuś podrzucić. Tak, tak mówią moi informatorzy. No bo nie, nie, nie chciałbym snuć tutaj teorii, że to jest pozbywanie się dowodów.
Nie, nie, no nie, no nie, nie, nie.
No nie, no tak nie.
A pokaż mi taką rękawiczkę jedną. Tam wy, wy, wytargaj z tego pudełeczka. Pokaż mi taką rękawiczkę jedną.
No, no działa.
Sprawdzimy, czy działa.
Działa, działa.
Poczekaj, poczekaj.
Natomiast rozumiem, że wszystkie jakieś medyczne certyfikaty no, skończyły się.
No nie, no ale no wiesz, no jeśli ty, ty, ty...
No, no. Producent, producent, no tutaj akurat jest, jak rozumiem w tej historii,
Nie, no one jeszcze są całkiem, proszę państwa, ja tu dla tych, co nie widzą, tylko słyszą, to ja se naciągam tę rękawiczkę. Ona jeszcze nie jest zleżała, w sensie jeszcze nie pęka w rękach, zacznie niebawem zapewne. Natomiast jeszcze one się nadają, ale no tak jak rozumiem, rozumiemy to oboje chyba, jak powiedziałeś przed chwilą, nie można ich używać przy operacjach czy innych tego typu rzeczach, tylko no właśnie przy sprzątaniu, czy no wymianie basenów, czy w gospodarstwie domowym.
ta spółka, która jest producentem, czy producentem, czy importerem, no nie wiem, no w każdym razie tutaj jej nazwa, to została tydzień temu opisana przez Jacka Harłukowicza z Onetu, ponieważ ona bardzo współpracowała w czasie epidemii kowida z, z, z RARS-em, jak no, dostarczała swoje produkty, ale też i sprowadzała produkty, między innymi, o właśnie, między innymi brała udział w sprowadzeniu, taki Antonow jak wylądował z Chin, z tym, to, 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 to ta firma też tam partycypowała w tym.
Bo mnie tu pękło. Och, pamiętam, jaki to cyrk był.
I dostarczała właśnie też produkty medyczne do szpitala na Stadionie Narodowym. No i właśnie tydzień temu w artykule Jacek Harłukowicz napisał, że śledczy bardzo się przyglądają tej firmie, że ona też jest tam no, pod lupę wzięta.
Dobra. Dobrze.
Więc bardzo mnie dziwi, dlaczego w takim razie, jeżeli to rzeczywiście przysłała Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, ale nie wiem, jeżeli nie, to kto miałby przysłać im tir tych rękawiczek?
No nie wiem, no, w prezencie
Święty Mikołaj? W, w każdym razie, dlaczego wypuszcza ze swoich magazynów coś, co może być jakimś dowodem i dlaczego obciąża w tym jakiś szpital?
chcesz jeszcze kawałek rękawiczki?
Tak. Dlaczego obciąża ten szpital? Powtórzę.
Dlaczego obciąża tym szpital? Droga agencja, dlaczego obciążasz tym szpital? No ja nie wiem, nie rozumiem tego, ale y, to też jest, po pierwsze chyba za dużo tego kupiono, zdecydowanie, ale pamiętasz, co się wtedy działo? Wtedy była jakaś histeria, jak mówił minister Cieszyński, pozdrawiam pana ministra, bo on dużo słucha nas, y, to y, z diabłem nawet podpisałby y, umowę, żeby y, bronić Polaków przed y, kowidem. No tylko może trzeba było jakoś chociaż policzyć. Ostatnio też czytałam gdzieś, że szczepionek też było za dużo kupionych i trzeba je było zutylizować w, w czasie pandemii, więc to też wszystko jest jeszcze do rozliczenia, tylko no, zobaczymy, czy w ogóle się uda, czy to się w ogóle zdąży.
No tutaj, tutaj oczywiście śledczy mogą posługiwać się, się też raportem Najwyższej Izby Kontroli, która w sierpniu opublikowała, w sierpniu tego roku opublikowała raport, gdzie wykazała, jakie były nieprawidłowości przy działaniu Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych zarządów Prawa i Sprawiedliwości. Ale oczywiście, jeżeli tak będziemy postępować z dowodami, no to, to nie wiem, czy te, te śledztwa się kiedyś zakończą.
Pacynkę zrobię jakąś z tego. Ja też nie wiem. Jakby ktoś chciał dowód, to ja tu mam dwa podarte. Yy,
A jakby ktoś chciał rękawiczki, które się nie nadają do celów medycznych, to, to proszę do nas się zgłosić, to powiemy, w którym szpitalu leżą.
to mamy. Tak, to mamy. Yy, poczekaj, bo miałeś jeszcze jakąś dla nas informację o mm, twoje ulubione miejsce na świecie.
A to z, tak, z mojego ulubionego, drugie moje ulubione miejsce. Pierwsze to jest Orlen, <laughs> a drugie to jest, to jest lotnisko Chopina. Tam doszło do takiej ciekawej historii, że jedna z firm lotniczych, która lata często do Izraela, e, zgłosiła się i powiedziała, że służby izraelskie, służby specjalne izraelskie zasugerowały takie rozwiązanie, żeby e, informacje na lotnisku o lotach tej firmy do Izraela nie były podawane, czyli żeby nie były... Po...
Do czy z?
No, z, z.
Mnie ten... Mhm, z. Z Izraela.
Nie były podawane do publicznej wiadomości, czyli żeby nie były wyświetlane na tych wszystkich ekranach.
Ale jak to tak uta- utajnić loty po prostu?
Bardzo. Utajnić loty, tak, nazwijmy to utajnić loty.
Powód był taki, że jakiś czas temu doszło na lotnisku w Doszło do takiego incydentu, że zdaje się, że młoda mm, Palestynka, tak ją, nazw- tak ją nazwano, e, zobaczyła na, na tablicy przylotów, że leci
Pyrzowicach.
Mhm.
samolot i to wtedy przyleciał samolot z, z młodymi, mieszk- z młodymi e, mieszkańcami Izraela, e, obywatelami Izraela. E, I po prostu stała z jakimś kartonem i tam miała wypisane mm, jakieś slogany, które tam ci, którzy przylecieli z Izraela, no czuli bardzo negatywnie. To oczywiście one dotyczyły tego, co dzieje się w, na Bliskim Wschodzie.
Ja tylko chciałabym, ja tylko chciałabym, poczekaj, bo ja ci tutaj taki wtręt.
Aha.
Oczywiście, że ja ci muszę wtrą- wtrącić. Ja go naprawdę dobrze traktuję. Nie musicie mi codziennie wysyłać es em esów, traktuj go lepiej. Naprawdę jest mu dobrze. To do naszych widzek, które się troszczą o Mariusza.
Powinienem to skomentować, bo potem będzie to skomentowane, że nie skomentowałem.
Nie, nie powinieneś. <laughs>
<laughs> Potrafię o siebie zadbać, dziękuję.
Dziękujemy za troskę. Jak wyjaśnia, nie, inaczej, Rzeczpospolita opublikowała taki sondaż Ipsosu. czterdzieści trzy procent ankietowanych zgadza się z twierdzeniem, że Izrael dopuszcza się ludobójstwa. To nie jest tak, bo to dalej wynika z tego sondażu, to nie jest tak, że Polacy stoją po stronie Palestyny, tylko widzą to, co dzieje się w Izraelu, jako ludobójstwo. Więc takich y, transparentów, takich napisów i takich sytuacji może być częściej. No, trzeba się pogodzić, że wolność słowa ma to do siebie, że człowiek może sobie na transparencie napisać właśnie to, co myśli.
No ale co dalej się działo? Otóż no, według moich informatorów zgodziło się na takie rozwiązanie, żeby nie pokazywać tych lotów z Izraela.
Lotnisko w Pyrzowicach
Jakkolwiek trzeba powiedzieć, że tych lotów tam jest mniej niż w Warszawie. Natomiast lotnisko warszawskie powiedziało, że nie, no jak? To nie ma sensu. Przecież te samoloty można łatwo odkryć, zobaczyć na Flyradarze.
Mhm.
Są też te informacje podawane gdzie indziej. No jak, jeżeli, jeżeli się teraz ukryje taki lot, to, to właśnie wzbudzi się różnego rodzaju podejrzenia, zainteresowanie, et cetera, et cetera.
Na, na stronie internetowej są. No,
Właśnie będzie efekt zupełnie inny. Inny od tego zamierzonego. No. Więc yy, nie wiem, co dalej z tą, tą historią, ale będę ją starał się śledzić, ale yy, na moment, kiedy rozmawiałem z moimi informatorami, to yy, lotnisko Chopina yy, powiedziało, że nie będzie ukrywać tych lotów. Yy.
Pyrzowice były skłonne się na to zgodzić.
oni chyba to skierowali do wszystkich polskich lotnisk, tak? Taką prośbę.
Yy, ale to chyba tylko z tych dwóch, yy, do tych dwóch realizowane są połączenia, tak.
Aha, te dwa, tych dwóch dotyczy. Mhm.
No, Bardzo, bardzo ciekawa historia i <laughs> bardzo ciekawa prośba od izraelskich służb, może od samego Mossadu.
<laughs> Może.
Ta, ta nazwa zawsze elektryzuje.
Tam, tak, ta, ta nazwa zawsze elektryzuje.
Mossad.
Zdecydowanie. E, proszę Państwa, i tak sobie zakończymy część pierwszą naszego podcastu. Zapraszamy Państwa do części drugiej, której można wysłuchać w aplikacji Onet Audio. Porozmawiamy o jednym z moich osobiście ulubionych bohaterów ostatnich dziesięciu lat, o Bartłomieju Misiewiczu, byłym rzeczniku Antoniego Macierewicza, byłym bardzo bliskim współpracowniku Antoniego Macierewicza, ale też cofniemy się trochę w czasie do lat dziewięćdziesiątych i do historii polskiej mafii. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. To był podcast W związku ze śledztwem.
Nowe odcinki znajdziesz w każdy wtorkowy wieczór w aplikacji Onet Audio, na newsweek kropka p l oraz na kanałach YouTube'owych Radia ZET i Newsweek Polska.